O, a tu na brzegu zachodnim ruiny karawanseraju, nie wiem z którego wieku, ale no solidne. Mają już swój czas. Tędy poruszały się karawany właśnie wzdłuż tego brzegu. I jest kilka tam ponoć ruin takich karawanserajów wzdłuż. Zobaczcie, niewiele zostało. Jest klimat. Za nami jest jezioro. Jakieś 2 kilometry. I wylądowaliśmy w jakiejś wiosce, takiej nawet porządnej, pośrodku płaskowyżu. Kiedyś nazywała się Komsomolsk, teraz ma już uzbecką nazwę. I wszyscy mieszkańcy, którzy tutaj żyją, wszystkie rodziny pracowały, czy pracują tutaj w stacji gazowej. Obok tutaj gaz się wydobywa. Jest nawet małe mini lotnisko. Stąd jest 150, jak nam tłumaczył kierowca, czy 180 km do najbliższego dużego miasta, do Kungradu. Jest tu nawet szkoła. Jeden sklepik. A poza tym nie ma nic. Wyobrażacie sobie mieszkać, <laughs> kurczę, w czymś takim, tak daleko od cywilizacji. A teren dookoła jest płaski jak stół. Nie ma nic. Jak to Stasiu pisał, jadąc chyba przez Kazachstan, człowiek aż by chciał przytulić drzewo. Nie ma nic. Taki krajobraz rozciąga się, jak zaczniemy wychodzić z tej wiochy. Nic. Pusto. O, tam za wioską musi być ta stacja gazowa. Widzę też masz telefonii komórkowej, ale mi nie łapie. Tam też widzę jakieś budynki. No i jest drzewo. O, a tutaj po środku przedszkole.
Каждый придет этот мотоцикл фотографирует, каждый день придет.
Każdy? <laughs>
Смотрит, что за мотоцикл. Этот
A to uzbecki, ruski?
русский, советский, советский.
Sowiecki. <laughs>
А, планета 5.
Planeta 5?
Да.
A, widzę, tu jest. Planeta 5.
Планета.
Ale on работает или нет?
А, работает, да? Что не смотри снаружи.
<laughs> O, źródełko na pustyni z takim klimatem. Konie, jeden wielbłąd. Wielbłąd, dromader jest jednym garbem. Nie wiem, nie znam się. Ale obrazek mega. Tam wcześniej widzieliśmy dużo wielbłądów. I zobaczcie, nie ma nic. Tylko się ciągnie ta linia telefoniczna. Przyjechaliśmy tutaj na były teren nad jezioro Sudocze? Sudocze? Jak skazać?
Судочи.
Sudoczy. Oziero. I wcześniej tutaj była wieś, w której byli polscy zesłańcy, jak widać, nie tylko polscy, bo też rosyjscy. No w każdym razie prawosławni. Tu jest cmentarz. Tam pojedziemy jeszcze dalej, tu widać ruiny wioski. No i zesłani przed II wojną światową, chyba przed II wojną światową, a po śmierci Stalina wyewakuowani, że tak powiem stąd, ale nie mam zielonego pojęcia gdzie. Mieszkało tu ich około 1000, jakieś były konflikty z miejscową ludnością, jak tutaj nam tłumaczył kierowca, przewodnik, a w latach 70. już wioska została opuszczona. Jezioro jest na wschód, tak, od jeziora Aralskiego i też ponoć z roku na rok robi się coraz mniejsze. O, a to przetwórnia ryb, której już nie ma. Ależ to wygląda jak na jakimś dzikim, kurczę, zachodzie. I jak tu słyszałem, to wybudowali to Polacy. Dobrzy budowniczy. Tutaj chwalili Karakałpacy. Kurde, wszystko tutaj umiera. Zobaczcie. Jeszcze są stare sieci. Ostro. Kurde, prawie jak w tym Mujnaku. W starej fabryce. O, konserwa ryga. Ale jazda. Zaraz poszukam jeszcze jakiś. Może się znajdą puszki. A to dawna chłodnia. Ponoć. Gdzie przechowywano ryby. Ciekawe, interesujące. Nie wiem, jakieś bryły lodowe były. Nie wiem, jak można w takiej temperaturze, w takim miejscu przechowywać ryby, żeby się kurde nie zepsuły.
Coś tu w ogóle będzie widać? No kurde. I bez lodu jest chłodniej. Powiem wam, że trochę mi to przypomina Jakucję czy Kołymę. Jak tam człowiek eksploatuje ziemię, wykopuje to złoto, zrobi swoje, zostawia syf, odjeżdża. Tutaj do tego dochodzi jeszcze katastrofa ekologiczna, naturalna, do której się przyczynił człowiek. Wyeksploatowaliśmy ziemię, zrobiliśmy co mogliśmy zrobić i spadamy. To jest takie kurde, no przykre, się powtórzę, nie powinno chyba tak być. Ale jakoś, nie wiem, właściwie tutaj też dla tych terenów na wschodzie. Taki zero szacunku, nawet w tej wsi, w której byliśmy, w tym Komsomolsku, to też ci ludzie żyją tak, jak niby żyliby tymczasowo, a żyją tam już kilkadziesiąt lat. Syf dookoła tej wioski, porozwalane, potłuczone butelki. No lipa straszna i oni w tym wszystkim żyją, tak? Tak jakby mieli zaraz stamtąd wyjechać i nieważne jest otoczenie. Ale nie wyjeżdżają, siedzą na tyłku. Rodzą się tam dzieci, w ogóle pomyślałem, kurde, co to musi być za żywot? Rodzisz się gdzieś tam na samym końcu takiego świata. Jaka jest szansa na dobrą edukację? No niby jest tam jakaś szkoła, podstawówka. Czyli te kilkanaście lat w sumie w jakimś odosobnieniu się wychowujesz, zanim, nie wiem, jak jesteś starszy, może cię rodzice wypuszczą do miasta, do szkoły średniej, nie mówiąc już o studiach. Kolejni turyści. No taki koniec świata, Żopa Mira. Przyjechaliśmy, tu już jest przy granicy z Turkmenistanem, do Kuni Urgencz, kilka kilometrów jest dosłownie stąd. I tu są ruiny twierdzy Giaurkala. A obok jest kolejna, nie wiem, chyba nie widać, miasto, które było, teraz jest to nekropolia, wcześniej było miastem Mizdahkan. I jeśli dobrze zrozumiałem, to właśnie były tutaj dwie twierdze, jedna po drugiej. Jedna tam drugi, czwarty wiek naszej ery, druga późniejsza. Po najeździe Czyngis-chana, a jakże, czyli 1220 czy 1221 rok, oba miasta upadły, a tamten Mizdahkan zamienił się w nekropolię. To takie mini miasteczko z osuariami, zaraz tam pojedziemy, zobaczymy, ale najpierw tutaj ten Giaurkala. No widzę klimat jak w tamtych twierdzach Chorezmu. Czyli niewiele zostało, kupa piachu i gliny. I tam jakieś resztki murów.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وإذا
Już któryś tutaj grób, który widzę z takim łóżkiem, prymitywnie bym powiedział saniami. No wiadomo, nikt nie przynosił na saniach. Natomiast muzułmanów no nie chowa się w trumnach, tylko w tej białej, białej tkaninie, więc kto wie, czy na tym czymś nie jest przynoszone ciało. Kopane, zakopywane, a potem ta rzecz, nie wiadomo jakiej nazwy, roboczo nazwijmy to noszami, jest zostawiona u góry, na grobie. A to jest stosunkowo nowy grób. O, żeby nie być gołosłownym. Tu kolejne takie, no, nosze, nazwijmy to. Tu kolejne, choć grób, kurczę, pusty. Nie wiem. Tu też. No, wszędzie. Tam takie bardziej prymitywne. Pozawalane, kurczę, te groby. Słabo to wygląda. No, jaka to jest olbrzymia nekropolia. Się ciągnie i ciągnie. Tam ile jest takich, kurczę, domkowych tych osuariów. Jakieś takie bardziej uboższe mogiły. A tam takie właśnie mauzolełka. Tu leży niejaki Szamun, który przyniósł w 985 roku islam na te tereny. I tak jak z prorokiem Danielem w Samarkandzie, jego też ciało niby rośnie, 33 metry ma długości. Tylko nie wiem, dlaczego rośnie, bo się nie dogadałem.
لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.